Ta uroczystość wynika z potrzeby pamięci o tym miejscu, o tej zbrodni, która się tutaj przede wszystkim wydarzyła. Co roku zapalałem sam lub z moimi znajomymi tutaj znicze. W tamtym roku zorganizowaliśmy z Fundacją Nomina Rosae, z Pedagogiczną Biblioteką Wojewódzką w Nowym Sączu obchody likwidacji getta nowosądeckiego, największego tutaj getta w regionie. I jakoś poczułem potrzebę, że powinienem zadbać też o inne miasta. Pierwsze miejsce oczywiście to była Biała Niżna i Grybów, bo jest to miejsce szczególne przez tą egzekucję straszną, którą tutaj dokonano. 360 osób w tym miejscu zamordowano. Zorganizowaliśmy też w Gorlicach wczoraj, w Starym Sączu w poniedziałek, no i oczywiście Nowy Sącz 23 sierpnia, centralne obchody likwidacji getta nowosądeckiego też się odbywają tradycyjnie. Przyczyniła się na pewno gmina wyznaniowa żydowska w Krakowie. Kiedy tam zadzwoniłem i rzuciłem taki pomysł zorganizowania takich uroczystości, spotkałem się z wielką życzliwością pana prezesa Tadeusza Jakubowicza i rabina Urarego. Przede wszystkim Kamil Kmak, znawca tutaj lokalnej historii, który zrobił kawał dobrej roboty nad propagowaniem tego wydarzenia i współorganizacją. To także Fundacja Nomina Rosae, to szereg osób, które zaangażowały się w to wydarzenie, począwszy też od władz gminy i miasta Grybowa.
Jeśli młodzi ludzie tym miejscem będą zainteresowani, to jestem z nich dumny, bo wiem, że pamięć o tych, którzy tutaj żyli, którzy tutaj mieszkali, to ta pamięć o nich będzie żyć w nas. Ale równocześnie w tym momencie my ich przywołujemy, że oni żyją, bo my o nich pamiętamy. Też przeszedłem to piekło jako młody człowiek. Byłem w getcie, byłem w obozie, byłem 2 lata w lesie. Nigdy z moich ust nie padło słowo antysemita, antysemici. Brzydzę się tym słowem, bo to jest słowo, którym można tak dosyć łatwo szafować, ale to jest, trzeba się nad tym słowem poważnie zastanowić, jeśli się o tym mówi. Bo ja też nie wiem, gdyby była sytuacja odwrotna, jak ja bym się zachował, gdybym ktoś mi zapukał do drzwi w nocy. Błagam, przechowaj mnie, schowaj mnie, bo mnie żandarmi mnie gonią. Wiedząc, co mnie może czekać i moją rodzinę, szczególnie rodzina u Żydów jest spójna.